Mówiąc szczerze, to ciężko mi się opowiada o naprawdę zajebistych filmach. Witam Was bardzo serdecznie. Moje imię to niezmiennie od 25 lat Tomek, a w dzisiejszym materiale chciałbym pomówić sobie o pewnym filmie. A filmem tym jest Get Out z 2017 roku w reżyserii Jordana Peele'a. Filmie, który już na wstępie odwraca konwencję i bawi się twoimi oczekiwaniami, drogi widzu. Na dzień dobry dostajemy scenę, w której jedna czarnoskóra osoba idzie sobie ulicą, można by rzec spokojnego, amerykańskiego, sielankowego miasteczka. Wie, że odpierdala się tutaj coś dziwnego i może tego wieczoru być ofiarą i na celowniku mieszkańców wyżej wymienionego osiedla przy Edgewood Way. A chwilę później biały samochód zaczyna podążać za nim i kierowca porywa go w akompaniamencie skocznej muzyki. Najśmieszniejsze w tym wszystkim jest to, że ta postać opisuje to miejsce jako coś z natury złego. Szybkie ujęcie na las samochodu, w którym gra muzyczka podobna do tej z Funny Games i bang, mamy przejście na właściwych bohaterów, o których jest ten film. Pierwsze zdanie, które wypowiada Chris, kiedy go poznajemy, to: czy oni wiedzą, że ja jestem czarny? Na co ona odpowiada mu: ej, spoko ziomuś, mój padre gdyby mógł, to trzeci raz by na Obamę zagłosował. No i zapamiętajcie to, bo <laughs> jeszcze to wróci. Parka pakuje się, wyrusza w podróż. Co wy macie z tymi jeleniami wszyscy? I kiedy dojeżdżają na posesję, uderza w nas pytanie z początku, gdyż okazuje się, że osoby, które zajmują się gospodarstwem, są czarnoskóre. Co z automatu stawia głównego bohatera w niezręcznej sytuacji. Chris poznaje coraz bardziej rodzinkę Allison i jej towarzystwo. Warto zaznaczyć, że Chris nie czuje się komfortowo w towarzystwie samych białych osób, a jak już próbuje poznać bliżej samą służbę, żeby nie czuć się wyalienowany psychicznie w towarzystwie, odbija się od nich jak od ściany. Ich zachowanie odbiega od tego, do czego jest przyzwyczajony i to jeszcze bardziej ryje mu psychikę. Widać to najlepiej już w samym zwiastunie, kiedy Chris chce zbić żółwia na przywitanie z... Ten bohater nazywa się bodajże Andre i ten podaje mu taką szmatę na rękę. I to potwierdza obawy naszego przyjaciela, że coś tu się definitywnie odpierdala. Trailer jest jednym wielkim spoilerem, więc pokażę wam jedynie istotne jego fragmenty. Poznając gości rodziny Allison, Chris dowiaduje się od nich, jak to zajebiście jest być czarnoskórą osobą. No bo wtedy człowiek z automatu jest w fizycznie uprzywilejowanej pozycji. Chris słyszy od gości jedynie same superlatywy o czarnoskórych osobach, co z automatu staje się co najmniej podwójnie dziwne, z tego względu, że jesteś jedną z niewielu osób czarnoskórych jednak na tym przyjęciu, a Przy okazji obmacywaną osobą. Traktuje on o czarnoskórych, ale nie w taki sposób, jak można by się było tego spodziewać, znając kontekst historyczny. Filmów o rasizmie było wiele i ten też poniekąd o tym traktuje, ale dokładnie w odwrotny sposób. I tutaj pojawia się pewien paradoks, bo on w swoim założeniu w ogóle nie jest rasistowski. A już na pewno nie w taki sposób, jak mogłoby się wydawać na pierwszy rzut oka. Tutaj bohaterowie są pozytywnie nastawieni do Chrisa.
I would have voted for Obama for a third term if I could.
Mówiłem. Widzą w nim same zalety i często wyciągają aspekty jego fizyczności, których sami nie mogą mieć. Jak niedowład nóg, który nie pozwala osiągnąć pełnej fizyczności w dość już zaawansowanym wieku, czy pochwała dobrego oka od osoby, która jest niewidoma. Chris jest uzależniony od papierosów, ale ma w planach je rzucić. Z tym, że plany to nie jest natychmiast. Więc do gry o zdrowie Chrisa i przy okazji Alison wkracza jej matka, która hipnotyzuje pana Washingtona, przypominając mu przy okazji jego największą traumę z życia. Robi to przy pomocy takiej zgrabnej filiżanki i łyżeczki, a wygląda to mniej więcej tak. Mieszkańcy tego domu w subtelny sposób przyczyniają się do tego, by nasz główny bohater nie kontaktował się z nikim innym niż z nimi samymi. Tu ktoś odłączy telefon od ładowania, tu gdzieś kluczyki od samochodu znikną. Warto wspomnieć, że Chris z zamiłowania jest fotografem. I to właśnie zrobienie tego jedynego zdjęcia decyduje o tym, że nasz główny bohater dowiaduje się, w jakie bagno się wplątał. Mniej więcej w połowie filmu zaczyna się licytacja. Oj, przepraszam, to bingo się zaczyna, ale o co ta gra się toczy, to już musicie się przekonać sami, drodzy widzowie. Zakończenie jest inne niż można było się tego spodziewać, ale tu w sumie jest wszystko inne niż można było się tego spodziewać. Ale nie chcę o tym mówić, bo po raz kolejny zepsułbym zabawę. To znaczy mogę, ale nie chcę. Zdecydowanie nie da się go zaszufladkować w jednych ramach. Czy jako horror straszy? Ma tam jakieś jumpscary, ale wplecione są w film nie bezcelowo i w pierwszej kolejności mają wpłynąć one na głównego bohatera, a w drugiej dopiero wystraszyć ciebie, drogi widzu. Przede wszystkim film jest niepokojący. Klimat jest tu tak mocno zaznaczony, ale budowanie napięcia nie jest w tym w ogóle inwazyjne. Get Out nie traktuje siebie poważnie. Często odwraca konwencję, do jakiej zdążyliśmy się już przyzwyczaić i w wielu fragmentach mamy zaznaczony tutaj element komediowy. Elementem komediowym i osobą, która jest tutaj po to, by rozładować emocje, jest ziomek głównego bohatera, Rod. Ale kim właściwie jest Rod i co on tutaj robi? Rod pojawia się w kluczowych momentach filmu. Bardzo ekspresyjna postać, wierzy ona w teorie spiskowe i pomaga głównemu bohaterowi telefonicznie, na tyle ile pozwoli Chrisowi bateria, rozwiązać zagadkę domu rodziny Allison.
I to tytułowe Get Out, i to zbliżenie na okładce na oczy nabiera większego sensu po obejrzeniu całości. I wtedy dopiero uświadamiasz sobie, drogi widzu, jak to wszystko się ze sobą łączy. Ale przede wszystkim uważnie oglądajcie ten film, bo wtedy uderzy w was jeszcze mocniej. Co mi się rzuciło w uszy, to to, że przez cały film przewijają się takie chamskie dźwięki, które też mają wzbudzić dyskomfort w jego oglądaniu. Zobaczmy sobie jeszcze na szybkości, co tam na Filmwebie piszczy. To jest thriller, nie horror. To jest thriller, nie horror. Absolutnie horror. To jest przede wszystkim zajebisty film. Nominacja do Oscara, śmiech na sali. Oh girl, really? Uciekaj? Tak, ale z kina. Jestem bardzo zażenowana przewidywalnością tej produkcji. Wraz z biegiem akcji napięcie doskonale zbudowane w pierwszych minutach po prostu znikło, pozostawiając miejsce banałowi. Od samego początku przeczuwałam, jak film się skończy i nie myliłam się. W pewnych momentach film zrobił się nawet śmieszny, w sensie niekoniecznie pozytywnym. Podniosła muzyka w najmniej oczekiwanych momentach, prosta fabuła, a końcówka bije wszelkie rekordy przewidywalności. Nie rozumiem tych wszelkich zachwytów nad horrorem, ot typowa amerykańska produkcja. Zmarnowany potencjał, rozczarowanie, nic więcej. Po pierwsze, jak dla mnie film na pewno nie był przewidywalny, a tym bardziej jego zakończenie. No tak, robił się śmieszny. Ale to jest też element, który definiuje ten film i na pewno jeden z wielu, za który zebrał aż tak wysokie oceny. Ta prostota właśnie jest częścią wyjątkowości tej historii. I tu miała pojawić się czarna skrzynka, w której miałem znaleźć tytuł filmu, który miałbym omówić w przyszłym materiale, lecz stała się rzecz straszna. Moja kobieta zapomniała mi jej przygotować, więc będę musiał jakoś improwizować. Gdyby tylko istniał jakiś sposób, żeby ściągnąć kogoś, kto wymyśliłby mi tytuł filmu, o którym mógłbym zrobić następny materiał. Gdyby tylko był w okolicy ktoś taki. Elizabeth! Mam do ciebie sprawę. Ziomuś. Mam sprawę. Plan jest taki. Mam tutaj 4 snacksy, które symbolizują 4 różne filmy, do którego Elizabeth przyjdzie pierwsza. Aś ty, Tomuś, jest szprytny. Prawie ci to wyszło. O tym nagramy film. Żeby nie było. Niech będzie pierwsze, co mi przychodzi przez myśl, Midsommar. To my, pozostając przy temacie Jordana Peele'a. Seria Smakosz i niech będzie Babadook. Żeby to miało ręce i nogi, księżniczka kot będzie musiała położona zostać gdzieś na środku. Księżniczko, wybieraj.
No, wybór został dokonany. To był Midsommar? No to już wiecie, o czym będzie następny materiał. Do zobaczenia i wbijajcie na Instagrama. Musicie mi uwierzyć na słowo, że tak właśnie było. Północ nastała.
W pogoni za horrorem.